I pana Grzegorza zapraszamy od razu na scenę. Nie mogliśmy się doczekać. Dzień dobry.
Dobry wieczór. Dobry wieczór. Szczęść Boże, co to jest za wydarzenie? Co tu się rozgrywa, szanowni państwo? Przepraszam za spóźnienie. Polskiej... A, jest pan mecenas, do którego dzwoniłem przed chwilą. Tak. Naprawdę jestem zaskoczony, kłaniam się, pozdrawiam. Mam nadzieję, że się wyjaśni, co ja tutaj robię. Samolot spóźniony nie z winy Polskich Linii Lotniczych, tylko coś tam szwankowało. Gaśnica jest, flagi, to jest jakieś spotkanie partyjne, tak? No dobrze, i co się wydarzyło do tej pory, żebym ja może się wpasował w scenariusz? Pan redaktor Mosakowski, coś podobnego. No ja grube szkła panów posłów to znam ze słyszenia, także rozpoznaję. Szanowni Państwo, czy wy tutaj odbywacie spotkanie w trybie opijania sukcesów naszych względnych, czy w trybie zakasywania rękawów przed następną bitwą? Do drugiej. No dobrze. No to proszę Państwa, kierownictwo partii, stale mnie to śmieszy, jak tak mówię i się odnajduję w tej ciągle nowej dla mnie rzeczywistości. Kierownictwo partii o niczym innym nie myśli i mało co więcej robi, tylko rozgrywa tę partię szachów symultanicznych, wielopoziomowych, przestrzennych, tak żebyśmy cały dotychczasowy wysiłek wasz włożony w poprzednie kampanie, żebyśmy rozmnożyli i żebyśmy z poziomu kontestatorów, kontrsystemu opozycji, antysystemu krawężnikowego, z całym szacunkiem, bo akcje uliczne... Pan dyrektor Krysiak siedzi w pierwszym rzędzie, nie zauważyłem. Przepraszam, muszę zmienić szkła.
Z całym szacunkiem, bo akcje uliczne są niezbędne i właśnie okręg warszawski, okręg podwarszawski dźwigają i zawsze będą dźwigać nadmierny ciężar związany z bujną naszą twórczością, szereg inicjatyw, a na koniec ktoś to wszystko musi zrobić. No więc ponieważ się krzyżują szlaki i ogniskuje sytuacja w Warszawie, więc skrupia się to na was, na działaczach z Warszawy i najbliższego sąsiedztwa. No ale chodzi o to, żebyśmy, nie owijając bawełnę, mieli liczniejszą reprezentację parlamentarną, sejmową, daj Boże w Senacie i w następnym Europarlamencie, jeżeli się Europarlament do tej pory nie zawali, czego byśmy sobie życzyli. No ale z ostrożności procesowej jakoś tam musimy brać pod uwagę, że jeszcze te następne wybory będą, no i wybory samorządowe, jedne i drugie na 29 rok, prawda? Tak jak było teraz, mamy to w stosunkowo świeżej pamięci, ten wielobój wyborczy, wybory parlamentarne, następnie samorządowe, następnie euro. I trzeba być do tego wszystkiego gotowym. Kierownictwo partii głowi się, dwoi, troi i nie wyklucza wchodzenia w rozmaite dialogi operacyjne i sojusze polityczne. I stale to robimy. I hasło szerokiego frontu gaśnicowego nie traci na aktualności, tylko wręcz przeciwnie, zyskuje, ale jak wiecie, a niektórzy byli tego uczestnikami, Kongres Konfederacji Korony Polskiej w Bełchatowie przegłosował taką uchwałę, że Korona idzie do następnych wyborów po to, żeby wystawić własne listy, a nie na przykład wchodzić na cudze, bo wszystko jest możliwe. To jest moje imię i nazwisko. Rzeczywiście nazywam się Grzegorz Braun i z uwagi na mój wiek już posunięty, nieodrzecznie jest mi od czasu do czasu przypomnieć, jak się nazywam. To się na pewno przyda <laughs> jeszcze nie raz. Ale, szanowni państwo, nie wyklucza ta uchwała Kooperacji, współpracy, współdziałania, nawet i koalicyjnego, no tylko, że cała rzeczywistość musi się najpierw urealnić właśnie przez akt wyborczy, który jest przed nami. Musimy znowu dać się zważyć i zmierzyć. Daliśmy się zważyć i zmierzyć i już w pewnym sensie na własną rękę w wyborach euro ubiegłorocznych, ponieważ wymiar, to ważenie i mierzenie wypadło w każdym razie na tyle pozytywnie, żeby niektórzy się poczuli tym zaskoczeni, no to podjęliśmy decyzję w łonie Politbiura Konfederacji Korony Polskiej. Zawsze są dwie decyzje. Jedna decyzja to jest decyzja w swojej istocie co do meritum, co do kwestii, a druga decyzja jest, kiedy ogłosić tę pierwszą decyzję. I to są dwie różne pary kaloszy. No i tak było też ze startem w wyborach prezydenckich. Jeden kandydat, ale startowała cała partia. Startował cały rozszerzony front gaśnicowy. Jeszcze nie tak rozszerzony, jakbyśmy sobie tego życzyli, ale już się zaprezentował. No i znowu wyniki mierzenia i ważenia okazały się nader pozytywne, tak, że rozziew między wcześniejszym kłamstwem, przemilczeniem, manipulacją, a rzeczywistością był tak wielki, że niektórzy musieli udawać zaskoczenie, że korona istnieje. I oto po 5 latach swojego formalnego istnienia, a po 6 i nawet więcej latach tworzenia, integrowania różnych środowisk, które koronie dały najlepsze, nie, jeszcze nie najlepsze lata naszego życia, bo te najlepsze dopiero przed nami. No niektórzy dopiero ostatnio się nauczyli wymawiać i poprawnie pisać nazwę naszej partii. No i mam nadzieję, że tak już zostanie. Ważna rzecz, że w Bełchatowie nastąpiły też pewne zmiany statutu naszej partii, które były podyktowane wcześniejszymi doświadczeniami, coś tam było niedookreślone, nawet jeszcze jakieś wyeliminowaliśmy tam literówki, które wyobraźcie sobie przez te wszystkie lata przetrwały w naszym statucie. Jesteśmy silni, zwarci, gotowi. Pan poseł Jacek Wilk, poseł poprzedniej, a mam nadzieję kolejnych następnych kadencji, wzmocnił koronę i zgłosił akces do partii. To nie jest tylko tak, że pan poseł mecenas Wilk tutaj się do nas przysiada, bośmy szereg razy o tym rozmawiali i chciałbym, już o tym przypominałem w Bełchatowie, ale i tutaj też przypomnę, bo tutaj Pan poseł mecenas siłą rzeczy no najwięcej życia pracowitego spędza, więc będzie najbliższym towarzyszem waszej walki i pracy tu w Warszawie i w okolicach, ale przecież nazwisko pana posła i imię figuruje na krótkiej liście pierwszych sygnatariuszy aktu Konfederacji Gietrzwałdzkiej. To jest zawsze miła okoliczność, żeśmy się spotkali w życiu wcześniej, dawno, nawet można powiedzieć w poprzednim życiu i był to akt wyrażający wspólnotę istotnych dla nas wszystkich poglądów. Wzmocnił nas i to do tego stopnia, żeby umożliwiło to stworzenie koła poselskiego. Pan poseł Sławomir Zawiślak, którego z czasem będziecie coraz lepiej poznawać i doceniać jego doświadczenie, którym, już go o to prosiłem, podzieli się z wami właśnie przede wszystkim, chyba przede wszystkim w perspektywie wyborów samorządowych, ponieważ pan poseł Zawiślak jest posłem organicznym, takim, który swój mandat zdobywał szereg razy, nie przez okienko telewizyjne z Warszawy, tylko poprzez pracę ciężką, organiczną właśnie z samorządowcami, społecznikami, inicjatorami wielu, wielu przedsięwzięć, akcji patriotycznych u siebie, w okręgu, w regionie, to jest Zamojszczyzna. No i bardzo chciałbym, żeby wszyscy dobrze to rozumieli, że teraz to już wszystko się dzieje naprawdę. Teraz naprawdę to już nie jest klub dyskusyjny, li tylko, chociaż ciągle i zawsze będzie. To nie jest terapia zajęciowa, w której tam wzajemnie, prawda, diagnozujemy swoje deficyty i wspieramy się na trudnych ścieżkach tego doczesnego życia. To jest partia polityczna. Partia polityczna, czyli narzędzie zdobywania i utrzymywania władzy. Nie jesteśmy wierzącymi demokratami, ale owszem, jesteśmy demokratami praktykującymi z konieczności. No więc praktykujemy i praktykujmy dalej. Zapraszam, wzywam, kiedykolwiek będą te wybory najbliższe, czy będą za 2 kwartały, czy będą za 2 lata, jak to przewiduje kalendarz. Stańmy do nich z jak najlepszym nastawieniem. Nie zmarnujmy czasu, bądźmy gotowi w każdej chwili. Bardzo dziękuję.
No i ważna, ważna rzecz się wydarzyła w Bełchatowie, to znaczy Komitet Polityczny Konfederacji Korony Polskiej wzmacnia swoją obecnością Jana Ruchniewicz, przewodnicząca Okręgu Warszawskiego. Niby nic, a cieszy. Niby nic, no bo to zmiany formalne, statutowe. Skończyła się kadencja, upłynęła statutowo przewidziana kadencja władz najwyższych partii. Zostałem wybrany na prezesa. Poważna sprawa. No ale prezes partii, jak każdy, kto ma czymś rządzić, no to głupi by był, gdyby rządził, a się nie radził. Więc właśnie teraz już całkiem formalnie, a nie pośrednio będę mógł liczyć na radę i doświadczenie Diany Ruchniewicz, której bardzo dziękuję za to, co do tej pory i proszę o jeszcze. Tak?